Siema wszystkim, tu Xblack z Bitcoin Cyphers. Jest takie nagrywanie w polowych warunkach, więc trochę ten dźwięk jest taki nie taki, jaki bym chciał, ale materiał leci na Twittera, na grupę na Discordzie, a pod materiałem znajdziecie link zapraszający do grupy na Discordzie. Lecimy z materiałem szybko. E, więc tak, e, pierwsza, pierwsza ważna sprawa. Wyznaczaliśmy tutaj naszą linię czterdzieści osiem czterysta, która jest tutaj u nas ustawiona przynajmniej od sześciu miesięcy. Jeśli jesteśmy nad nią, mówię hossa, jeśli jesteśmy pod nią, mówię bessa. Druga sprawa. E, tutaj są nasze zielone poziomy C P R, tak? Zielony, niebieski, czerwony. Czerwony niedźwiedzi, zielony byczy, niebieski neutralny. Taka można powiedzieć ala barykada, czyli jak jesteśmy powyżej nią, robię jako wsparcie i unosimy się coraz to wyżej. Tak? Pamiętajcie, że C P R są co miesiąc nowe i są na różnych poziomach. Te C P R są C P R-ami dla września. Natomiast jesteśmy, jeśli jesteśmy poniżej niebieskiego, czyli tej naszej barykady, cena będzie przyciągana przez czerwone C P R, a więc będzie leciała w dół. Obecnie jesteśmy na poziomie neutralnym. Jeśli popatrzymy teraz z perspektywy yy, faz Elliotta, tak, czyli fal Elliotta, nie faz. Czyli to co wiele razy powtarzałem, A B C, korekta A B C. Wszystko jest tłumaczone od ośmiu miesięcy przynajmniej na grupie, na YouTubie i na TradingView. Teraz kilka takich ciekawostek, faktów. Mamy tutaj szczyt od A, od piątej fali, tak, to jest nasza fala piąta, czyli fala zero korekcyjna A B C. I tutaj mamy falę A, czyli wyznaczamy po-, położenie fali B. Jak widzicie, mamy to położenie na poziomie fali zero trzy osiem dwa, które jest w tym momencie tutaj, czyli mamy zejście, mamy odbicie, mamy zejście niżej. Fala B jest korekcyjna, książkowo wykonana. Jeśli zrobimy ten sam zabieg tutaj, spójrzcie, od piątej do drugiej do A i mamy fala B zero trzy osiem dwa, książkowe wyco-, wyko-, wykonanie, cena zeszła w dół. Teraz spójrzcie się takie zależności. Jeśli damy sobie, e, w ten sposób, czyli do tego naszego dołka, e, fala pierwsza to jest nasz opór zero sześć siedem osiem, tak, czyli zero sześć siedem osiem Fibo. Teraz spójrzmy z fali piątej do fali C, czyli zakładamy, że to już jest koniec, na zero sześć siedem osiem czterdzieści osiem czterysta dwadzieścia sześć tysięcy. Przypadek nie sądzę. Kolejny ciekawostka. Jeśli sobie ustawimy, e, tutaj do tej fali A, no to jak widzicie mamy Fibo zero siedem osiem sześć, czyli, czyli tym Fibem, którym wiele razy powtarzałem, że to jest odwrócenie trendu. Jeśli cena przebija zero siedem osiem sześć, no to znaczy, że poleci jeszcze niżej. Jeśli się odbija od zero siedem osiem sześć, no to będzie odwrócenie trendu. Na tę chwilę mamy tutaj odbicie od poziomu zero siedem osiem sześć. Dla tego samego przykładu wykonałem to z roku dwa tysiące trzynastego i w tym momencie mieliśmy zero siedem osiem sześć Fibo, w tym momencie mamy zero siedem osiem sześć Fibo, które tam zanosi-, zaznaczałem na wykresie, przedstawiałem, e, na TradingView czy tam na grupie, e, czy, czy wszędzie, na YouTubie, Twitterze i tak dalej. E, dobra, e, jak widzimy, nasze również, e, zaznaczenie tej korekty dla Elliotta. Spójrzcie, cztery sześć jeden osiem Fibo i wyznaczony jest tutaj szczyt idealnie odbity. Na tej podstawie wyznaczyłem szczyt hossy chyba w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mamy ten klin zniżkujący, który będzie wybijany w górę. Teraz przejdźmy sobie na wskaźniki, bo tutaj też jest dosyć ciekawe. Skupmy się oczywiście na tym momencie. Jak widzicie, na tym wskaźniku, czyli tym stworzonym przeze mnie, mamy wypłaszczenie, czyli dotknięcie poziomu minus czterdzieści cztery, czyli tego bessowego, tak, wskaźnika. I teraz spójrzcie, jak sobie tutaj przybliżymy, yy, mamy tutaj większy spadek i takie wypłaszczenie. Raz, dwa, trzy, cztery, można powiedzieć trzy miesiące. I następnie cena odbijała, poszła w górę właśnie do tego Fibo zero sześć jeden osiem, powróciła do poziomu porównywalnego, tak, czyli tutaj mamy cztery tysiące, dwa tysiące dziewięćset, czyli porównywalnego, robiąc double bottom na miesięcznym interwale i cena poszła w nowy cykl, w nowy A T H. Jeśli się skupimy teraz na tym, co mamy w obecnej sytuacji, mamy tutaj ten spadek, czyli tą świeczkę, która jest tutaj. Mamy teraz jeden miesiąc, drugi miesiąc, trzeci miesiąc, czyli jesteśmy gdzieś, można powiedzieć, w tym miesiącu, tak? Nasz wskaźnik też jest tutaj zawracający. Miejsce na wybicie klina już też się nam tutaj pomału kończy, więc być może następny miesiąc otworzymy powyżej tego klina i następny będzie gdzieś tam miesiącem, miesiącem, który będzie zdecydowanie lepszy, lepszy, czyli wrzesień, październik, tak? Czyli tam gdzieś tam w październiku, w listopadzie najlepsze wzrosty były na Bitcoinie. I cena tej mogłaby oczywiście powrócić do poziomu przykładowo czterdziestu ośmiu, by potem spaść znowu gdzieś w granice dwudziestu do dwudziestu trzech tysięcy i następnie rozpocząć cykl wzrostowy. Tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Mówił X-Black. Pozdro.